Proszę, proszę, Carduin z Lan Exeter, przewodniczący kapituły czarodziejów. Czy może raczej kapituły czarodziejów, których jeszcze nie spalono?
Czego chcesz?
Rozumiem, że kapituła w rozkwicie, a dla czarodziejów nastały złote czasy.
Dla czarodziejów nastały trudne czasy, a kapituła pomaga im przetrwać.
O ile ugną kark, założą smycz i kaganiec.
Łatwo jest zostać bohaterem, zginąć głupią śmiercią, ale ktoś musi też przeżyć, zachować wiedzę dla przyszłych pokoleń. Ty tego nie zrozumiesz, ale czasem trzeba odwagi, żeby być tchórzem.
Radowid jest zadowolony z łowów?
Nie, i nie będzie, dopóki nie zobaczy Filipy Eilhart na stosie.
Twój król łatwo nie zapomina.
Tego, co ona robiła jego wysokości, nie sposób zapomnieć.
Bywaj.